Postaci fizycznej, energicznej, rozrywki, dlatego że nie tylko ci, co polują, nie tylko ci,
Już. Konmastrem będzie pan Radek Kafar, pan funkcjonariusz policji, także będzie porządku pilnował w tym szyku, co by towarzystwo też nie za dużo spożywało. To była niespodzianka z tym konmastrem, bo miałby ktoś z stajni, że tak powiem, cywilnej, ale panu premierowi pomożemy troszeczkę inaczej. Proponuję jeźdźców, żeby było kolejno odlicz od mastra do lewej.
Za oczywiście po powrocie. Miejmy nadzieję w tym samym składzie tutaj doprowadzi wszystkich jeźdźców. Jeszcze, Mirku, doliczamy osoby, które dojechały z naszymi panami tutaj z formacji pana Sienkiewicza i również dwóch jeźdźców tutaj, którzy dojechali. A my rozpoczynamy prezentację wszystkich jeźdźców. Pan Roman Jagieliński, master.
Na koniu czteroletnim o nazwie Rubin, szlachetna półkrew Polski.
Dzień dobry, Mirosław Domański na koniu Laredo, stajnia Roja Romana Jagielińskiego.
Paweł Gołębiowski na koniu Duma ze stajni Roja, również pana Romana Jagielińskiego.
Marta Kowalczyk, klacz Japonka, stajnia pana Romana Jagielińskiego.
W zwyczajowych karach za wyprzedzenie mastera. Przypomnę o zwyczajowych karach za upadek na ziemię. Przypomnę o zdrowym rozsądku, o tym, że dzisiejszy dzień jest wspaniałym naszym świętem i najważniejsze jest, byśmy się wszyscy razem bawili. Przy gonitwie za lisem bardzo proszę o zachowanie ostrożności. Tutaj też ukłony w stronę publiczności. Ci jeźdźcy są naprawdę bardzo pobudzeni. Adrenalina bardzo się wydziela i różne rzeczy mogą się zdarzyć. W tej chwili przed publicznością jeszcze dwa koła wykonają wszyscy członkowie tej gonitwy. Przed publicznością byśmy mogli zobaczyć. Pan Roman Jagieliński poprowadzi tutaj w dużym kole te konie w kłusie. Za chwilkę też i wyruszą na krótką przejażdżkę do lasu. Jest to tak zwany bieg, w trakcie którego konie zostaną rozprężone, rozgrzane, wrócą tutaj. My w tym czasie poznamy osobę lisa, czyli zwyczajowo jest to najczęściej osoba, która w zeszłym roku złapała lisa. Zobaczymy, czy tak będzie w tym roku, czy będzie nowy lis. Za chwilę wszystkiego się dowiemy. Lis pojawi nam się tu w momencie, kiedy jeźdźcy wyjadą w teren.
Bardzo prosimy o niewyprzedzanie mastera. Master proszony jest o to, by tutaj wszystkich jeźdźców jeszcze raz przeprowadził przed nami dużym kołem. Wszyscy jadą za masterem. Proszę trzymać odległości, nie doganiać, by jazda była płynna i bezpieczna. Jeźdźcy są o różnym stopniu zaawansowania. Ma być to wspaniała zabawa. Tutaj prośba do naszej wspaniałej policji na końcu, żeby gdyby trzeba było komuś pomóc, pomagamy. I jeszcze raz, proszę Państwa, po tej krótkim przedstawieniu prezentacja wszystkich jeźdźców, którzy za chwilę się Wam ukłonią, a Wy, mam nadzieję, podziękujecie im brawami za to, że tak wielu ich się zgłosiło do 13. Hubertusa Jeździeckiego w roku 2012, Hubertusa ogólnopolskiego tutaj w Spale. Piękne, niezwykłe miejsce, bardzo związane z myśliwymi, z jeźdźcami. I przed Państwem w galopie kłaniają się pięknie jeszcze raz wszyscy ci, którzy podróżują za masterem, panem Romanem Jagielińskim. Nie wyprzedzamy mastera, przypomnę. Nie zostawiajmy zbyt dużych odległości. Tutaj alternatywnie możemy mijać przeszkodę między dwoma keglami przygotowanymi dla zaprzęgów. Proszę równać odstępy, nikt nie zostaje z tyłu. Proszę, doganiamy, doganiamy, równamy do przodu. I zawodnicy w tym momencie spokojnie dojedziemy. Pan Roman Jagieliński przejdzie za chwilę do kłusa i poczeka na was wszystkich. Jeszcze zaraz się pozbieramy, na pewno na wszystkich poczeka. Możemy skrócić tutaj drogę. Jedziemy dalej. I brawa dla wszystkich jeźdźców, drodzy Państwo. Sędzia pan Piotr Szatkowski tutaj udzielił mandatu w tym.